5 czerwiec 2024 rok, godzina 12:08 minut. Nasz kosmogram. Co jest najciekawsze, to, że jesteśmy na parę godzin przed nowiem, który otwiera czas bliźniąt. Tych zodiakalnych właśnie, tylko lunarnych. Słońce znajduje się już w Strzelcu, a więc w opozycji do swojego działania. To wszystko daje niesamowite warunki ku temu, abyśmy mogli dążyć jak najsilniej do właśnie tej historii, którą nazywamy transformacją. Transformacja dla nas jest w tej chwili priorytetem, ponieważ jedyny sposób na znalezienie drogi do Stwórcy, do Chrystusa, ale nie tylko, przede wszystkim po to, żeby znaleźć się w tym świecie, który jest tak szalenie daleki, a jednocześnie tak szalenie bliski nam. Powinniśmy dojść do pewnego momentu, kiedy widzimy dobroć, tą dobroć taką bardzo przejrzystą, ale jednocześnie trzeba odnaleźć w tym wszystkim to, co nazywamy prawidłem, to, co nazywamy tym, co byśmy chcieli, czyli kulturą, szlachetnością, tym wszystkim, co w pewnym sensie nam lekko umyka. Osoba, która jest świadoma tego, że służy innym, że walczy o to, żeby dać jak najwięcej z siebie, to zwróćmy na to uwagę, że nie może działać odwrotnie. Nie może być osobą, która chce czegoś zupełnie innego. To jest po prostu, mówiąc, działanie, które inni spostrzegają, że pracuje właśnie dla nich i chcą, aby ona taka była.
Aby ta osoba wiedziała, że to jest bardzo istotne w tym całym naszym duchowym życiu. Do zobaczenia i szczęść Boże na tej drodze.